Od dwudziestego siódmego stycznia rząd wprowadził możliwość wykonywania testów wykrywających COVID dziewiętnaście w aptekach. W zarządzeniu ministra zdrowia wydanym dwudziestego pierwszego stycznia bieżącego roku wykonanie testu antygenowego przez pracownika apteki zostało dodane do wykazu badań diagnostycznych, które mogą być wykonane przez farmaceutę. Premier zapowiedział, że testy będzie można wykonać w każdej aptece w Polsce.
Po drugie, zwiększamy możliwości testowania. Od dwudziestego siódmego stycznia darmowe testy antygenowe w każdej aptece, duża powszechność testowania, jak najszersza powszechność testowania. O tym powie jeszcze za chwilę też pan minister.
Jak się dowiedzieliśmy, żadna z puławskich aptek nie będzie świadczyć takich usług. Opracowano szczegółowe przepisy, które muszą być spełnione, by farmaceuta mógł w aptece wykonywać procedurę testowania pacjentów. Przede wszystkim musi on posiadać odpowiednie przeszkolenie w tym kierunku. Badania powinny także być wykonywane w oddzielnym pomieszczeniu z poszanowaniem godności i intymności pacjentów. Bardzo istotne jest też wyposażenie farmaceutów w środki ochrony osobistej oraz odpowiednia dezynfekcja pomieszczeń. Szereg wymagań sprawia, że przeprowadzanie testów będą oferowały tylko te apteki, które do tej pory angażowały się w akcję szczepień. Nie każdy może pozwolić sobie na dodatkowe nakłady finansowe w celu przystosowania swojej apteki, a przede wszystkim nie każdy chce. Z tego powodu mieszkańcy Puław nie skorzystają z testów wykonywanych w aptekach. Testów, które mają być bezpłatne oraz dostępne bez skierowania.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.